Cześć! W dzisiejszym filmie zastanowimy się, w jaki sposób odkrywać talenty u naszych dzieci. Kiedyś uważano, że dzieci to jest taki plastyczny materiał, który możemy na dowolny sposób wyginać, zgniatać, formować po to, żeby stworzyć takiego obywatela, stworzyć taką osobę, jaką nam się rodzicom dorosłym podoba. Ale badania mózgu i rozwoju dziecka wskazały, że dzieci rodzą się już z jakimś potencjałem, z jakimiś uwarunkowaniami, mają swoje indywidualne, własne talenty, które należy rozwijać, które należy poddawać różnym wpływom, aby one się ujawniały, kształtowały i wzmacniały. Dlatego zastanówmy się, w jaki sposób można odkrywać te talenty. Przecież każdy z nas, rodziców, chciałby, aby jego dziecko rozwijało się zgodnie ze swoimi umiejętnościami, żeby to było łatwe, przyjemne, żeby nie uczyć tego, czego nie potrafią i, i z czym mają problem, tylko wzmacniać te kierunki, w których czują się dobrze, żeby byli jeszcze lepsi. Wyobraźmy sobie to na wartościach matematycznych. Jeżeli twoje dziecko ma problemy z matematyką i raczej nigdy nie będzie miało zdolności matematycznych na tyle, aby z tą matematyką wiązać jakieś nadzieje, to po co tracić energię, aby na przykład pięć czy dziesięć procent było to dziecko lepsze w matematyce, a czas, który będziesz musiał, musiała poświęcić swojemu dziecku korepetycji i pieniędzy, będzie naprawdę duża i czasochłonna. Dlatego jeżeli na przykład lubi jakieś społeczne tematy, lubi na przykład teatr, jeżeli lubi e, sport i inne takie umiejętności i idzie mu to dobrze, ma predyspozycję, każdy mówi, że e, w tym się czuje dobrze, zatraca się w tym, e, traci poczucie czasu przy tych różnych rzeczach, na przykład układanie klocków Lego, na przykład malowanie, jakieś inne umiejętności, to wzmocnijmy to. Jeżeli jest bardziej, można powiedzieć tak, nieprzeciętnie dobry w tym, co robi w stosunku do swoich rówieśników, to jeżeli włożysz w to energię, to może być dwa, trzy, cztery razy lepszy, ponieważ pójdzie mu to łatwo, interesując się, mając w tym pasję, zatracając się w tym, jest w stanie podwoić, potroić, a nawet razy dziesięć te umiejętności, które już ma. Nie będzie to wymagało aż takiej pracy, nie będzie to wymagało takiego twojego finansowego wkładu, a zwielokrotnisz te umiejętności, twoje dziecko będzie szczęśliwe, będzie robiło to z przyjemnością i e, walory takie jakościowe będą dużo lepsze niż ślęczenie nad tą matematyką i Sprawienie, że jest trochę lepsze. Niestety nasza szkoła powoduje, że my chcemy nauczyć wszystkiego, każdego i w każdym możliwym momencie. Jeżeli na przykład dzieci na samym początku nie mają zdolności matematycznych, a jest to udowodnione, że mogą mieć dopiero w wieku dziewięciu, dziesięciu, jedenastu lat, to nie wymagajmy na siłę dziecka, które ma siedem osiem lat, aby było jakimś geniuszem matematycznym, skoro jego mózg jeszcze nie jest przygotowany do takiego drastycznego rozwoju w tej materii. Lepiej się zająć czymś innym, zmotywować do pracy plastycznych, do sportów, do e, czytania, do wszystkich innych rzeczy, które w tym momencie przychodzą łatwo, łagodnie i lepiej się skupić na tych tematach. Po co męczyć się e, matematyką, która może przyjść później? Są na to badania neurobiolodzy, neurodydaktycy, osoby, które zajmują się mózgiem, one już to wiedzą, że e, aby to dziecko w późniejszym wieku nie zatraciło chęci do nauki matematyki, to nie możemy w tych wcześniejszych okresach, gdzie jeszcze ten mózg nie jest taki e, rozwinięty w tym temacie, zajechać go, spowodować, że nie będzie to dziecko chciało się uczyć tej matematyki w późniejszym czasie. Dlatego szkoła, która jest taka tunelowa, która zakłada takiego Mietka Krzysztofa, dajmy na to, nie obrażając Krzysztofów, że wszyscy są Krzysztofami, że one, oni muszą, one muszą, dzieci, czy to są dziewczynki, czy chłopaki, to oni wszyscy muszą być tacy, jak, jacy, jakiego szkoła sobie założyła ucznia, czyli muszą czytać, pisać, rachować, biegać, wszystko w jednym tym samym momencie. A dzieci nasze są różne, każdy jest dobry w czymś innym, każdy ma predyspozycje i talenty w innych obszarach i powinniśmy się skupić na tym, aby one, te dzieci, zaczęły odnajdywać się w tych swoich e, talentach, ale powinni też próbować, a nie skupiać się na tym, czego nie potrafią, bo jeżeli taką narrację ułożymy, a szkoła taka nakłada, że w czymś jesteś zły, że tutaj odstajesz, że tu trzeba zwrócić uwagę, to my ciągle na negatywach uczymy i yy, wracamy jakby do średniej z tymi naszymi dołami, plecami, z czymś, w czym jesteśmy gorsi, a nikt się nie zastanawia nad tym, w czym ty jesteś dobry. Kiedy nauczyciel przyszedł do ciebie jako rodzice i powiedział, że twoje dziecko jest dobre w czytaniu, niech pani czyta z nim codziennie po sto kartek, aby było jeszcze lepsze. Nie, to pani ci przyjdzie i powie, że twoje dziecko jest złe czymś tam i ty będziesz siedział nad tym, w czym jest złe, nie, nie, nie mając później czasu na, nad tymi pasjami, rzeczami, przedmiotami, nad którymi twoje dziecko lubi pracować i chciałoby pracować, ale nie ma możliwości ani czasu już na to. Więc Najważniejsze od strony Twojej, rodzica, jest obserwacja Twojego dziecka podczas codziennych zadań, zabaw, w jaki sposób się odzywa do rówieśników, w jaki sposób odzywa się do Ciebie, do swojego rodzeństwa, do babci, do dziadków, co robi, przy czym widzi, że te jego skupienie jest maksymalne. Ty nie możesz nawet powiedzieć nic do niego w tym momencie, ponieważ e, zdenerwuje się, on sto procent uwagi zwraca właśnie na te czynności. Musisz odkryć, co to jest, czy to jest Lego, czy to są jakieś konwersacje, czy to jest matematyka, czy to jest rysowanie, nawet gry komputerowe, czy to są strategiczne bardziej, czy to są bardziej jakieś planszówki. No to wszystko wymaga uwagi i Twojego zaangażowania. Powinieneś, powinnaś wziąć sobie kartkę, długopis, mieć jakiś notes, w którym będziesz notować jakieś takie niespotykane sytuacje, to co Cię intryguje pozytywnie i negatywnie, co, co myślisz, że mogłoby być jakąś częścią właśnie Twojego dziecka pod kątem talentów i notować, obserwować, notować, stwarzać możliwości, pójść do teatru, pójść na salę sportową, zapisać na dodatkowe zajęcia, na muzykę, na taniec, na wszystko i wtedy będziesz miał, miał odpowiedź, w czym Twoje dziecko jest dobre. I nie zwracaj uwagi na samym początku, że dzieci mają słomiany zapał. Mają, ponieważ one szukają siebie. I jeżeli coś im na początku się podoba, a za trzy miesiące się nie podoba, to nie miej pretensji, tylko zapisz na coś innego, niech szuka siebie w tych wszystkich umiejętnościach, zdolnościach, społecznościach, e, tam gdzie są dzieci, nie tylko dorośli, tylko zwłaszcza dzieci, bo my o tym nie wiemy i, i, i nie myślimy o tym, ale to dzieci uczą dzieci, to konfrontacje z dziećmi rozwijają je, z różnymi rocznikami, nie tylko w swoim wieku. Szkoła, stawiając dziecko w ławce i wymagając, żeby siedział czterdzieści pięć minut nieruchomo, nie pozwala się rozwijać, nie pozwala rozwijać się mózgowi, nie pozwala się rozwijać ruchowo, konfrontować w, w różny sposób, tylko e, uczy tego, aby siedzieć, no czego innego, przepisywać. Tam nie ma myślenia w większości, dlatego dzieci kończąc lekcje rozwalają całe szkoły i korytarze, bo one muszą odreagować to siedzenie. Powinno być odwrotnie. W szkole na lekcjach powinno e, tak zmęczyć mózg, że na przerwie idą odpoczywać, a one wtedy właśnie mają energię, bo czterdzieści pięć minut siedziały w ławce. I to tyle na ten temat. Jeżeli interesują Cię te tematy, zasubskrybuj ten kanał, napisz w komentarzu, jakie talenty mają Twoje dzieci i w jaki sposób je odkrywasz. A jeżeli chcesz zostać tu na dłużej, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć, trzymaj się.